Wiesz, co mają wspólnego kreatywność, komunikacja, kooperacja, umiejętność krytycznego myślenia oraz bezpieczeństwo w sieci? To, że są to kompetencje dzisiaj ogromnie potrzebne, nie tylko dzieciom, ale i nam, nauczycielom.
Dlatego w tym roku z okazji Dnia Bezpiecznego Internetu przygotowaliśmy serię webinarów, która odpowiada na rzeczywiste wyzwania, z którymi każdego dnia zmagasz się w klasie.
Cyfrowy świat zmienia się z dnia na dzień. Zagrożenia, z którymi muszą radzić sobie nasze dzieci, są coraz bardziej zaawansowane. Deepfake, dezinformacja, manipulacja. Raport NASK z 2025 roku pokazuje jasno: 70% uczniów korzysta z AI, ale zaledwie co trzeci wie, czym jest deepfake.
A rodzice i nauczyciele? My dorośli potrzebujemy nowych narzędzi do edukacji, bo edukacja musi iść w parze z rzeczywistością XXI wieku.
Pierwszy webinar to 3 filary skutecznej kreatywności: człowiek, internet i bezpieczeństwo. Dowiesz się, jak rozwijać kreatywność bez ryzyka. Poruszymy kwestię prawa autorskiego w sieci, ochrony wizerunku, bezpieczeństwa publikowanych treści. Rzeczy, o które każdy twórca powinien dbać.
Drugi webinar? Krytyczne myślenie. Nie wierz we wszystko, co świeci na ekranie. Nauczysz się rozpoznawać manipulacje, dezinformacje, emocjonalne pułapki. Dostaniesz prostą checklistę, 5 pytań, które pomagają świadomie ocenić wiarygodność źródeł. I nie będzie to teoria, będą interaktywne ćwiczenia, które zastosujesz natychmiast.
Następnie higiena cyfrowa, komunikacja online. Jak odpowiedzialnie używać AI w komunikacji szkolnej. To praktyczne rozwiązania, które możesz wdrożyć już w poniedziałek w swojej klasie.
I czwarty webinar. To będzie Twój poradnik krok po kroku, jak stworzyć z uczniami klasowy kontrakt cyfrowy, jak zamienić chaos w porządek, brak zasad w jasne normy. Mamy darmowe narzędzia wizualne, gotowe do użytku.
To nie jest długa konferencja, na której siedzisz wiele godzin i nic z tego nie pamiętasz. To edukacja, którą projektowaliśmy z myślą o rzeczywistych potrzebach nauczycieli.
Wszystko jest bezpłatne. Wszystko jest online. Siedzisz w domu, w szkole, w kafejce. Spotkania są krótkie, półgodzinne, ale pełne konkretów. I co najważniejsze?
Po tych webinarach nie tylko Ty rozumiesz bezpieczeństwo w sieci lepiej. Twoi uczniowie również. Twoja klasa zmienia się w bardziej bezpieczną, bardziej świadomą przestrzeń.
To właśnie jest edukacja, która zmienia rzeczywistość.
Zapisz się już dzisiaj. Zajrzyj na stronę Kujawsko-Pomorskiego Centrum Edukacji Nauczycieli w Toruniu.
Dzień Bezpiecznego Internetu 2026 już 24 lutego online od godziny 16:30 do 18:50. Zapisy do 22 lutego.
Czekamy na Ciebie.
2 godziny, które mogą zmienić sposób, w jaki nauczasz bezpieczeństwa w sieci.
Seria webinarów na Dzień Bezpiecznego Internetu to edukacja, która zmienia świat. Do zobaczenia!